Cześć wszystkim, witam Was w moim już szóstym odcinku, a dziś będziemy robić menu na walentynki, a dziś zrobimy parówki w kształcie serca z jajkiem. A oto składniki. Składniki to jajka, papryka i parówki. Parówki i jajka muszą być tej samej ilości. No i jakieś pojemniczki, żeby dać ze tu jajka. Będzie nam też potrzebna patelnia z przykrywą. Teraz bierzemy jedną parówkę w taki sposób i delikatnie przykrajamy ją, ale żeby zostało takie coś. O, takie coś to ma być. I zawijamy to w kształt serca. Taki. I bierzemy wykałaczkę i spinamy. I tak się prezentuje. Robimy tak z wszystkimi parówkami, a potem widzimy się, jak będziemy już dawać na patelnię. Już skończymy to wszystko ciąć i składać. Tak się to prezentuje. No to teraz czas porozbijać jajka. Rozbijamy jajka tyle, ile mamy, a potem dajemy na patelnię parówki i będziemy potem wszystko zalewać tam jajka i będziemy wszystko robić. Widzimy się, jak już rozbiję wszystkie jajka. Jak już rozbiliśmy wszystkie jajka, to myjemy ręce, żebyśmy nie mieli ich brudnych i zdejmujemy pokrywę i dajemy masło i nagrzewamy patelnię. Widzimy, jak patelnia się nagrzeje. Patelnia nam już się nagrzała, jak widzicie. To przechodzimy do parówek i nakładamy jedną parówkę na to, szpachelkę, i dajemy tu. Robimy tak z wszystkimi i staramy się, żeby na naszą patelnię jak najwięcej się zmieściło parówek. Pa, pa, widzimy się, jak już to zrobię. Już daliśmy wszystkie parówki lub tyle, ile nam się zmieściło na naszą patelnię. To postarajmy się, żeby to ładnie przywarło ziemi, bardziej do patelni. I bierzemy jedno jajko, no nie wszystkie będziemy brać, ale biorę na przykład. Przykładamy i wlewamy do środeczka, a potem przykrywamy, żeby jak najmniej białka wyleciało. I tak robimy z wszystkimi.
Widzimy się, jak zrobię tak wszystko. Teraz, jak już wlaliśmy wszystkie jajka, to one od spodu się zrobią, ale od góry nie. Dlatego dajemy przykrywę i czekamy, aż się ładnie zrobią. A paprykę, jak już się ładnie zrobi też od góry, to posypiemy, trochę przytrzymamy, żeby ładnie była ciepła i damy. Widzimy się, jak już nam ładnie się zrobią jajeczka. Gdy już jajka nam się pięknie zrobiły, to dajemy pokrywę na bok i sypiemy i dajemy na bardzo malutki gaz. I sypiemy paprykę. Przekrajamy wszystkie jajeczka, bo teraz mam jedną taką wielkie, a chcę przecież uzyskać z tego 5 w moim przypadku. I wszystkie kolejne. Widzimy się. Sypiemy naszą pozostałą papryką, żeby nie marnować. Nie żałujmy. Dobrze. I teraz wyjmujemy nasze wszystkie wykałaczki, a to pozostawi ten kształt, dlatego że jajko nam to skleiło. Tak się prezentuje nasze śniadanie. Możemy do tego dać jeszcze kanapki, jakieś co chcemy i podajemy do stołu. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, cześć!